Czy znasz prawo odwrócenia? Oto zasada, która sprawi, że pod koniec tego nagrania będziesz bardziej pewna siebie. Filozof Alan Watts nazywa to prawem odwrócenia. Im bardziej się starasz, tym dalej jesteś od osiągnięcia celu. Przykład? Im bardziej próbujesz się unosić na wodzie, tym bardziej toniesz. Im bardziej pragniesz być w związku, tym bardziej nowe osoby się od ciebie odsuwają, bo wyczuwają tą potrzebę i desperację. Im bardziej się stresujesz i myślisz o tym, że nie masz pieniędzy, tym mocniej wpadasz w brak i niedostatek. Prawdziwe znaczenie słowa pewność siebie to ufanie sobie, zaufanie do siebie, do swoich umiejętności, że jesteś wystarczająca i że potrafisz. A kiedy to zaufanie do siebie zaczyna pracować, to odpuszczasz potrzebę kontrolowania wszystkiego. Ja jestem Ewa Witek. Jeśli chcesz rozpuszczać programy, aby stać się pewną siebie i osiągać swoje marzenia, zapraszam Cię na sesję buziaki.